Z nową tą formacją, którą mam nadzieję współtworzymy jeszcze mocniej, będziemy współtworzyć jeszcze mocniej z Krzysztofem Ardanowskim, z Markiem Jakubiakiem, z Jarkiem Sachajko, czyli Wolnych Republikan, Wolni Republikanie, że doprowadzimy w końcu do rzeczywiście początków prawdziwej reformy, mocnej reformy sądownictwa, która rozpocznie się od sędziów pokoju wybieranych bezpośrednio przez obywateli.
On o tym mówi już tyle lat.
Proszę. No tyle lat, no bo przecież projekt wyszedł z kancelarii prezydenta, bo mówione było wiele lat, ale był projekt gotowy, projekt został niestety zablokowany, ja już nie chcę wchodzić w szczegóły, ale w ogromnej mierze dzięki właśnie tej dzisiejszej władzy.
Prezydent wspomniał też o ambasadorach, no bo mamy wojnę ambasadorów. Radosław Sikorski twierdzi, że prezydent to ma tylko podpisywać to, co rząd da, bo rząd prowadzi politykę zagraniczną i to prezydent blokuje, bo nie podpisuje. Prezydent mówi nie, no ja nie jestem tylko od podpisywania, tak? To się trzeba ze mną uzgadniać.
Prezydent partycypuje, może tam mu się pomyliły słowa panu Sikorskiemu, prezydent partycypuje w całym tym procesie nadań ambasadorskich, że tak to nazwę.
Właśnie.
I po prostu to podobnie jak z prokuratorem, podobnie jak z panem Romanowskim, przecież tam też doszło właśnie do sytuacji takiej, że właściwie to nie wiadomo, kto jest w tej chwili prokuratorem, bo musi prezydent uczestniczyć w procesie odwołania prokuratora krajowego.
Prokuratora krajowego.
No. No to jest po prostu jakiś dramat. My żyjemy w jakimś państwie, jak w jakiejś, przepraszam, nomen omen republice, ale bananowej. Dlatego, że wszystko właściwie wykładnią prawa, znaczy nie ma wykładni prawa, wykładnią jest wola wodza partii. I wie pani, dramat tego ustroju polega na tym, że szef partii władzy ma dzięki tej fatalnej konstytucji, której dzisiaj notabene obchodzimy rocznicę jej wejścia w życie, 17 października, tak, tego ohydztwa, tak przynajmniej o tym napisał Herbert, ale wracając do tej, że ta konstytucja daje szefowi partii władzy władzę wręcz absolutną. I jeżeli zdarza się sytuacja, że szefem partii władzy jest człowiek, dla którego Polska posiada podmiotowość, okej, to jest jeszcze dla mnie, mimo że republikanina, do przełknięcia, ale jeżeli na szczycie partii władzy jest człowiek, który jest kosmopolitą, egoistą, narcyzem, egocentrystą, to to się może skończyć tragicznie dla całego państwa, dla 40 milionów obywateli.
Jarosław Kaczyński w sobotę mówił mi, że ta konstytucja jednak ma luki, w takim sensie, że ona nie ma zabezpieczeń i że być może gdyby doszło do przejęcia władzy po kolejnych wyborach, może należałoby wprowadzić jakiś akt zastępczy, zanim większość konstytucyjna się zbierze, żeby zmienić konstytucję.
No nie ma. Panie redaktor, od 2015 roku ja się łudziłem, liczyłem na to, że w 2015 roku wejdziemy w takiej ilości posłów, że nikt bez nas nie będzie mógł sprawować władzy i wówczas w jakiś sposób wymusi się, aby Sejm w 2015 roku był konstytuantą. Napisać nową konstytucję. Dziś, jak powiedziałem, jest rocznica wejścia w życie tego tworu, który, gdzie wie pani, największym dramatem jest nawet nie to, że komuniści, postkomuniści ją napisali, tylko największym dramatem jest to, że napisali ją tylko postkomuniści, bo to były w czasach chyba 93, nie pamiętam dokładnie, kiedy były wybory, ale konstytucja była pisana kilka lat i była pisana akurat w tym momencie, kiedy prawica, światopogląd prawicowy nie miał swojej reprezentacji w parlamencie zbyt licznej.
Mhm.
Cała była zdominowana albo Unią Wolności, czy jej tam jakimiś i SLD, post-PZPR-owcami. Jedno środowisko napisało tę konstytucję. Ja nie wiem, czy ja znajdę, ale właśnie chyba nie znajdę, nie zdążę.
Mówiło się nawet konstytucja Kwaśniewskiego, prawda? No bo to wówczas tak,
No Kwaśniewskiego, no bo to była tylko jego, a no wie pani, no ludzie mają różne poglądy, już tutaj już nawet nie jest istotne, czy więcej jest tych o światopoglądzie lewicowym czy prawicowym, ale jeżeli tylko jeden światopogląd napisze konstytucję dla wszystkich, przy takiej no niewielkich różnicach, powiedzmy, w narodzie, w sensie tego podziału, no to to jest dramat.
to prawda.
To mamy gotowy scenariusz na Tutsi i Hutu, na wojnę.
Mówiąc o ambasadorach, prezydent wczoraj też wspomniał, że no on się nie może zgodzić na tam propozycje rządu niektóre, bo niektórzy z tych kandydatów to są absolwenci moskiewskiej szkoły MGIMO.
No tak, tak.
To jakieś oburzenie wywołało, słyszałam pomruk po stronie rządu.
No ale dlaczego?
No właśnie też nie rozumiem, no przecież takie są fakty.
No po prostu, no takie są fakty, no jest tyle. No.
Prezydent mówił też o demokracji walczącej, odniósł się do tego, co Donald Tusk zaprezentował tuż przed powodzią i to jakoś temat ucichł, ale prezydent mówi, ja już takie demokracje to znam, bo była ludowa, a w ogóle demokracja przymiotnikowa to nie jest żadna demokracja. No i chyba jest w tym racja.
Wie pani, w tematy demokracji nie wchodźmy, bo ja uważam, że tej demokracji nie ma w Polsce od 1944 roku. To jest semidemokracja, to jest demokracja partyjna po 1997 roku, a więc porównywalna.
A więc żadna, bo też przymiotnikowa.
<laughs> No, na to wygląda.
Partyjna, no tak, idąc.
Natomiast dlaczego ona jest taka, jaka jest? Przeczytam tutaj właśnie, znalazłem, przepraszam, tak grzebałem w tym telefonie, ale tutaj Zbigniew Herbert o obecnej konstytucji.
Proszę, proszę.
Przedstawiony projekt konstytucji odrzucam w całości. Po pierwsze, ze względu na Ze względów może frywolnych, to jest stylistycznych, ale niestety taki mam zawód. To elaborat napisany fatalną polszczyzną, a przecież będzie lekturą dzieci i młodzieży. Po wtóre, z punktu widzenia prawnego i merytorycznego jest to wypracowanie wręcz haniebne. Roi się w nim od mętnych sformułowań niektórych spraw, może mających zapewne przykryć treść i zapowiedzi zgoła groźne. System o fasadzie kapitalistycznej, którego istotę stanowi gardzące społeczeństwem oligarchia posiadająca wszystkie kluczowe urzędy i stanowiska finansowo-polityczne. I tyle.
No, cóż powiedzieć.
Ale to jest tak, ale no cóż powiedzieć, trzeba powiedzieć, że spróbujemy z wolnymi republikanami zjednoczyć wszystkich tych ludzi, którzy mają światopór patriotyczny, a którzy no albo nie chodzili albo do wyborów zbyt często, albo z różnych względów nie zagłosowali na Prawo i Sprawiedliwość w obecnych wyborach. Spróbujemy ich namówić do aktywnego uczestnictwa w wyborach i spróbujemy no, współtworzyć siłę, która odsunie kosmopolitów i złych ludzi od władzy.
Słyszał pan o tym, że byli funkcjonariusze SB masowo odzyskują przywileje? To akurat było obiecane, tak?
No tak. No tak.
No i że te krzywdy będą naprawione, mówił Donald Tusk. I to są takie dane. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych wydało ponad 700 pozytywnych decyzji przywracających te przywileje, a z kolei sądy oddaliły 1028 tysięcy, tylko 1028 tysięcy skarg SB-ków.
To jest tak, wie pani, ja tutaj mam, tutaj nie broniąc, że tak powiem, komunistycznego aparatu bezpieczeństwa, to uważam, że jeden błąd został popełniony. Było mianowicie małe zainteresowanie sprawami tych funkcjonariuszy bezpieczeństwa, którzy funkcjonowali również za rządów Prawa i Sprawiedliwości wcześniejszych i też otrzymywali medale za swoją służbę. Mówię o na przykład, nie wiem, specjalistach z Centralnego Biura Śledczego, którzy gdzieś tam w swoim czasie otarli się o Urząd Bezpieczeństwa i tak dalej. Też było dla mnie kontrowersyjne zabranie tych pieniędzy na przykład, nie wiem, pani sprzątającej czy tego typu ludziom. Natomiast takie gremialne, takie właściwie hurtowe przywrócenie z kolei tego, co zostało zabrane, to też jest, pani, rzeczą straszną. Ja ostatnio oglądałem film, no może troszeczkę tam jest gloryfikowanie, znaczy troszeczkę, dosyć duże gloryfikowanie Gierka, ale z drugiej strony to gloryfikowanie pokazało też Jaruzelskiego i Kanię jako tych przedstawicieli, bezpośrednich przedstawicieli Moskwy w Polsce. Świetny, naprawdę fajny czteroodcinkowy film, serial.
No i właśnie tej, nie tym, którzy, wie pani, to troszeczkę tak obrazowo powiem, nie tym SB-kom gierkowskim, takim miękkim, powinno być to gremialnie, ale tym właśnie zakapiorom, oddawanie, dawanie wysokiej emerytury zakapiorom, którzy służyli tak naprawdę Moskwie bezpośrednio, no to jest absolutnie, absolutna konieczność.
Mhm.
Przywrócenie im tych pieniędzy jest zbrodnią po prostu. Bo to jest tak, jakby Mengele dostał jakieś, czy rodzina po Mengele odszkodowanie za krzywdy ukrywania się doktora Mengele w tym po wojnie.
A jak pan widzi te najbliższe wybory prezydenckie? Bo Donald Tusk już odlicza Andrzejowi Dudzie te wszystkie dni, ile tam mu zostało, to już i tak o tyle za dużo pisze i tak dalej. No i cały czas czeka, że oni już, już są w blokach startowych, bo na pewno wygrają. Taka jest narracja.
Nigdy nic nie jest na pewno, to na pewno. <laughs> A druga sprawa, jak ja widzę, wie pani, ja uważam, że jednak pewien błąd został popełniony. Wiem, że ciężko takiego jednego kandydata byłoby znaleźć na całej prawicy, że prawdopodobnie Konfederacja tutaj też niechętna byłaby takiemu rozwiązaniu, ale z drugiej strony, ale ja z drugiej strony, wie pani, ale z drugiej, właśnie powiedział Bosak i wie pani, ja wychodzę z takiego założenia.
No chociaż składaliby taki pomysł. Tak.
Znaczy, nie, może nie dosłownie, że wszystko jedno kto, ale wszystko jedno, który reprezentant którejś ze stron patriotyczno-prawicowych zostałby prezydentem. Gdyby wcześniej Prawo i Sprawiedliwość, przez to brzydko zabrzmi, ale ułożyło się z Konfederacją i wystawiło na przykład Krzysztofa Bosaka,
Ale Mentzen przecież ma startować.
to
Ja rozmawiałam tu z Bosakiem. Bosak powiedział, że...
no więc ja wiem, że to dlatego nie ceduję tutaj tego zaniedbania tylko i wyłącznie na Prawo i Sprawiedliwość, bo również w tych wszystkich środowiskach są jakieś tam konflikty, nawet w tej Konfederacji są jakieś takie partykularne interesy i tak dalej. No ja być może z tego wszystkiego wybrnę w taki sposób, że jeśli Marek Jakubiak się w końcu zdecyduje, czy chce startować, czy nie chce startować, ja?
A pan nie? No.
Ja skąd? Ja nie.
Już nie.
Ja mam, wie pani, ja mam w ogóle...
Nie no, miał pan świetny wynik wtedy.
Wtedy tak, ale teraz na pewno bym nie powtórzył połowy tego, 1/4 tego byłoby trudno powtórzyć. To była inne czasy, inna energia poza tym, to na dłuższe roztrząsanie. To już wystarczyło, niech pani zauważy, wystarczyło już wybory parlamentarne. To już było 3 czy 4 miesiące, kilka różnic i z tych 20% poszybowało do 8% poparcie. Bo już nie dlatego, że ja cokolwiek przegrałem i tak dalej, że tutaj gdzieś coś zaniedbałem, tylko przede wszystkim z tego względu, że wokół mnie pojawili się ludzie, którzy obecnie też są w Sejmie właśnie w Konfederacji, narodowcy, wolnościowcy i to już w jakiś sposób mnie określiło. I już te osoby, które były bliżej centrum, już mówią, o nie, to jest za ostro, tutaj jacyś narodowcy i tak dalej, i tak dalej, to my na tego Kukiza, na ten jego ruch nie zagłosujemy.
Więc tak to wygląda i tutaj
A to chce pan, przepraszam, powiedzieć, że no, Platforma Obywatelska czy ta koalicja rządząca, no ale chyba kandydat z Platformy, jeśli to miałby szansę, nie powinna być aż tak pewna swojej wygranej, bo oni są pewni.
oczywiście, że nie, nie, nie. No, nigdy nie ma pewności, to tylko, że z drugiej strony no prawica w drugiej turze musi się zjednoczyć. To nie mam wątpliwości, choćbym nawet kandydata PiSu osobiście nie lubił, nie darzył go sympatią, ja wiem jedno, nie może wygrać tych wyborów. Mówię to jako Polak, jako patriota, naprawdę miłujący po prostu Polskę człowiek. Nie może wygrać tych wyborów przedstawiciel obecnej władzy. Nie może.
Dlaczego?
Bo dlatego, że będą wtedy, bo wtedy, a jeszcze gdyby to był Tusk, no to mamy w tym momencie, no nie wiem jak to określić, cesarstwo? Nie wiem. Nawet nie wiem. To jakiś system, którego jeszcze nigdy nie było. Jeżeli on teraz jako premier zachowuje się jak cesarz i właściwie nikt mu nie może... Tak Bodnar stał się z rzecznika praw obywatelskich rzecznikiem Tuska, premiera, no to wie pani, no to co dopiero...
Niektórzy mówią rzeźnikiem praw.
No to ostrzej mówią niż ja, ale to właściwie jedno i to samo jakby się ma synonim.
No właśnie, a propos rzeźnika, jak pan ocenia to przetrzymywanie w areszcie tego biednego księdza? No po prostu dwóch urzędniczek, ale przede wszystkim ten ksiądz jest symbolem takiej opresji, bo ksiądz dostał dotację po prostu, dostał, nie ukradł i nie zdefraudował.
Powiem tak, ja nie będę tego oceniał, bo to jest po prostu niepotrzebne z całą pewnością, bo ksiądz nie jest karkiem, który tutaj może mataczyć i robić jakiegoś różnego rodzaju ruchy, zagrażając bezpieczeństwu państwa. Ale a propos tych pieniędzy, o których pani mówi, no przecież nie wiem, czy dzisiaj czytałem, nie wiem ile w tym jest, ale przejrzałem, coś mi tam rzuciło w oczy, że podobno jedna z fundacji, w której pani Tokarczuk Olga zasiada w Radzie, podobnie jak ja w tej fundacji Potrafisz Polską, dostała 17 milionów dotacji przeznaczonych na rozwój przedsiębiorczości i tak dalej. 17 milionów dostała od Tuska na jakieś gry komputerowe. No to, że wie pani, te pieniądze, które myśmy na przykład pozyskali na propagowanie demokracji bezpośredniej, wszystko jest wyliczone co do złotówki na stronie internetowej lub bezpośrednio.pl. Zapraszam Państwa do zapoznania się z ideami demokracji bezpośredniej i jest stworzona platforma do e-votingu, która jest również za darmo do dyspozycji, proszę Państwa, przez Wasze wspólnoty, czy to mieszkaniowe, czy to spółdzielcze. Naprawdę zapraszam do zapoznania się z tą stroną, a ja Panią redaktor proszę, żeby jak już ruszymy całkowicie z tym obywatelskim sznytem, pokazać, żeby
Proszę bardzo.
mógł okazję pokazać ludziom i pokazać instrukcję,
Zapraszamy. Proszę nam powiedzieć i
jak posługiwać się tą platformą do głosowania.
Brzydko brzmi w tej audycji słowo platforma, ale no <laughs> niestety tak to jest.
Nie ta.
No, ale nie ta, normalna, taka fajna, obywatelska, prawdziwie.
Nie ta.
I z których możecie Państwo korzystać, gdzie głosowania są absolutnie, absolutnie wiarygodne, nie można oddać dwóch głosów i tak dalej. Możecie sobie tam, i to macie za darmo, za te 3 bańki, które Kukiz wziął.
Podobało Ci się wideo? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Zachęcam także do subskrypcji kanału i kliknięcia przycisku Lubię to. Następnym razem zjadłem jednego.